Jak powszechnie wiadomo, oczy służą nam do widzenia, a uszy do słyszenia. Jednak w pewnych okolicznościach możemy doświadczyć tak zwanego efektu McGurka. Jest to iluzja wzrokowo-słuchowa, która pozwala nam na przykład usłyszeć dźwięk, którego po prostu nie ma. Zainteresowani? Przekonajmy się zatem, jak ten efekt działa. Teraz przez chwilę nie będę nic mówił, muzyka się ściszy, a wy obserwujcie uważnie to, co za chwilę pokaże się na ekranie. Około 1/5 was prawdopodobnie słyszała głuche tąpnięcia podczas oglądania tego gifa. Muszę was jednak zapewnić, że w tym momencie w filmie nie było żadnego dźwięku. Okazuje się, że to, co widzimy, ma również spory wpływ na to, co słyszymy. Podskakująca ciężka konstrukcja według naszego mózgu powinna wydawać jakiś dźwięk, a jednak go nie słyszymy, więc mózg stara się uzupełnić tą lukę. W kolejnym materiale doznacie tego efektu pod nieco innym kątem. Musicie tylko obserwować usta człowieka z filmu, który wypowiada pewną sylabę.
Ba, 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 ba.
Część z was, jeśli nie większość, usłyszała sylabę da. Jeśli mielibyście zamknięte oczy lub nie patrzylibyście na ekran, usłyszelibyście sylabę ba. Natomiast w rzeczywistości dźwięk z sylabą ba został podłożony pod obraz, gdzie mężczyzna wypowiada sylabę ga. Dzięki tym kompletnie sprzecznym informacjom docierającym do oczu i uszu, słyszymy sylabę da, która oczywiście nie była na tym filmie wypowiedziana. Co więc powoduje ten efekt? Prawdopodobnie właśnie sprzeczne informacje docierające do mózgu. Mózg próbuje je połączyć w sensowną całość i właśnie dlatego czasem słyszymy dźwięk, który nie zaistniał. To taka ciekawostka, którą chciałem was zainteresować. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapominajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o zostawieniu łapki w górę. W komentarzach piszcie propozycje do kolejnych filmów, a kolejny zobaczycie już za kilka dni. Do usłyszenia.